Kościół Ewangelicko-Augsburski w swej teologii pobożności nawiązuje bezpośrednio do dziedzictwa ojców reformacji Marcina Lutra i Filipa Melanchtona. Sama nazwa Ewangelicko-Augsburski składa się z dwóch słów. Ewangelicki to znaczy, że centralnym tematem zwiastowania Kościoła jest Ewangelia, czyli dobra nowina. Druga nazwa Augsburski pochodzi od wydarzenia historycznego. W roku 1530 na Sejmie Rzeszy w Augsburgu stany ewangelickie przedstawiły wyznanie wiary. Zwiemy je konfesję augsburską albo konfesję Augustana. Od tego wydarzenia Kościół przyjął nazwę Ewangelicko-Augsburski. Tradycja ewangelicka swoje główne zasady teologiczne wyłożyła w tak zwanych sola, z łacińskiego tylko, jedynie. Ewangelicy uczą, że człowiek może być zbawiony jedynie z łaski, poprzez zbawcze dzieło Chrystusa i tylko poprzez wiarę. Ludzkie uczynki nie mają nic do zbawienia, jedynie wyrażają one naszą wiarę. Wiara jest czynna przez uczynki, tak zostało ujęte u ojców reformacji. W nawiązaniu do zasady Solus Christus Kościół Ewangelicko-Augsburski uczy, że nie ma innych pośredników między Bogiem a człowiekiem. Relacja między mną a moim Zbawicielem ma charakter bezpośredni. Dlatego między innymi reformacja zniosła kapłaństwo jako oddzielny sakrament i w jednym z swoich pierwszych pism Luter głosił zasadę powszechnego kapłaństwa. Poprzez chrzest wszyscy jesteśmy powołani do zwiastowania Bożego Słowa, wszyscy jesteśmy kapłanami, biskupami i papieżami, jak się wyraził to kiedyś Luter. W Kościele Ewangelicko-Augsburskim mamy do czynienia z dwoma sakramentami. Sakramentem chrztu i sakramentem ołtarza, czyli Komunią Świętą. Podstawowym warunkiem, aby dana czynność religijna była sakramentem, jak uczył reformator, powinno być to, że ma widoczny znak i jest ustanowiona przez Chrystusa. Te wymogi spełnia tylko chrzest i komunia. Konsekwencją zasady Solus Christus jest to, że Kościół ewangelicki nie uznaje pośrednictwa świętych i Marii. Mówimy co prawda o pobożnych postaciach, które występowały w historii Kościoła, ale absolutnie nie dopuszczamy kultu tych postaci, tak samo nie dopuszczamy kultu Marii.
Z tym faktem wiąże się to, że kościoły ewangelickie nie posiadają w swoich wnętrzach ogromnej liczby obrazów związanych ze świętymi, tudzież z kultem maryjnym. Tradycja luterańska mówi, że jedynie Biblia jest źródłem wiary, ale Biblia jest ogromną, wielką księgą, w której można się zgubić. Dlatego też Kościół luterański, jak żaden inny z kościołów protestanckich, podkreśla znaczenie ksiąg symbolicznych. Księgi symboliczne są dla wiernych pomocą, punktem orientacyjnym, miejscem, w którym może konfrontować swoje poglądy z prawdziwą nauką Kościoła. Nabożeństwo ewangelickie jest główną formą rozpowszechniania Słowa Bożego. Introit, jak wskazuje nazwa z łacińskiego, wprowadzenie, jest wprowadzającą w nabożeństwo formą dialogu pomiędzy liturgiem a parafią zborownikami. W introicie głównie wykorzystujemy psalmy i inne fragmenty Bożego Słowa. Następnie po introicie następuje starokościelny hymn Chwała niech będzie Ojcu i Synowi. Podkreśla ona aspekt trynitarny nabożeństwa i zbór odpowiada na to również pochwalnym hymnem. Po tej pieśni pochwalnej następuje tak zwane Kyrie, czyli Panie, zmiłuj się. W niektórych kościołach ewangelicko-augsburskich śpiewana jest forma w języku greckim, na Śląsku Cieszyńskim śpiewane jest to głównie w języku polskim. Jest to forma trzykrotna.
Po owym Kyrie mającym charakter pokutny następuje kolejny hymn pochwalny Chwała Bogu na wysokościach. Następnym elementem liturgii wstępnej jest kolekta. Jest to krótka modlitwa wprowadzająca w nabożeństwo w konkretną niedzielę czy święto. Później następują czytania Pisma Świętego z fragmentem lekcji starotestamentowej lub apostolskiej, a potem uroczyste czytanie Ewangelii. Liturgia wstępna kończy się wspólnym wyznaniem wiary. Kazanie jest centralnym punktem nabożeństwa ewangelickiego, jako jego osią. Duchowny pozdrawia zborowników pozdrowieniem apostolskim albo fragmentem Pisma, następnie odczytuje tekst przeznaczony na konkretną niedzielę lub święto i następuje krótka modlitwa do Ducha Świętego o błogosławienie zwiastowanego słowa. Później następuje samo kazanie. Po części kazalnej następuje część spowiednia.
Przed obliczem Wszechmogącego Boga pytam się każdego z Was, czy żałujesz za grzechy swoje? Jeśli tak, odpowiedz: żałuję. Czy wierzysz w odpuszczenie grzechów i pojednanie z Bogiem przez Jezusa Chrystusa? Jeśli tak, odpowiedz: wierzę. Czy pragniesz z pomocą Ducha Świętego poprawić życie swoje? Jeśli tak, odpowiedz: pragnę. Tak rzekł Pan nasz Jezus Chrystus do swoich apostołów: którymkolwiek grzechy odpuścicie,